Dlaczego narody się buntują? Czemu ludy knują daremne zamysły? Królowie ziemi powstają i władcy spiskują wraz z nimi przeciw Panu i przeciw Jego pomazańcowi. Stargajmy ich więzy i odrzućmy od siebie, ich pęta. Śmieje się ten, który mieszka w niebie. Pan się z nich najgrawa. A wtedy mówi do nich w swoim gniewie i swą zapalczywością ich tworzy. Przecież ja ustanowiłem sobie króla, na Syjonie, Świętej górze mojej. Ogłoszę postanowienie Pana, powiedział do mnie, Tyś Synem moim, ja Ciebie dziś zrodziłem. Żądaj ode mnie, a dam ci narody w dziedzictwo i w Twoje posiadanie krańce ziemi. Żelazną rózgą będziesz nimi rządził. Jak naczynie garncarza ich pokruszysz. A teraz królowie, zrozumcie, nauczcie się, sędziowie Ziemi. Służcie panu z bojaźnią i jego stopy z drżeniem, całujcie, bo zapłonie gniewem i poginiecie w drodze, gdyż gniew jego prędko wybucha. Szczęśliwi wszyscy, co w nim szukają ucieczki.